W stronę architektury Młode Dziedzictwo to hasło 33. Europejskich Dni Dziedzictwa, akcji, która ma na celu promocję regionalnego, lokalnego dziedzictwa i zabytków. Po raz kolejny w to wydarzenie włącza się Ostrowieckie Muzeum.
Młode dziedzictwo, czyli to powojenne, które w Ostrowcu jest bardzo mocno reprezentowane, więc daje nam to szerokie pole do interpretacji tematu. W tym roku zapraszamy na dwa wydarzenia. Udział w obu wydarzeniach jest wolny, bezpłatny, więc serdecznie zapraszamy wszystkich miłośników i historii, i lokalnego dziedzictwa, i architektury.
Wydarzenia w Ostrowieckim Muzeum w ramach Europejskich Dni Dziedzictwa zaplanowano na 18 i 19 września. W czwartek Wojtek Mazan zabierze Państwa na otwarty spacer edukacyjny pod hasłem Muzeum Lokalnie – Architektura Ostrowca.
Będziemy znajdowali się w centrum miasta. Zaczniemy od rynku. Rynek jednak kojarzy nam się historycznie, ale już w samym rynku mamy piękny przykład postmodernizmu, czyli dawny budynek dawnego banku PKO. Na samej alei też mamy obiekty. Oczywiście zawsze, zawsze się pokłaniamy tym starszym, ale też mamy i nowe obiekty, jak chociażby no, też już mocno nadszarpnięta przez czas dawna kawiarnia kryształowa, ale też i niedoceniany, a bardzo piękny budynek, Dom pod filarami.
A dzień później, czyli w piątek 19 września, odbędą się piąte ostrowieckie spotkania historyczne pod hasłem Architektura i budownictwo ziemi ostrowieckiej na przestrzeni wieków.
W mojej prelekcji będzie przedstawione takie dziedzictwo i starsze, i bardziej bliższe naszym czasom. Spróbujemy sobie prześledzić ponad 200 lat rozwoju architektonicznego zakładów porcelany w Ćmielowie. A raczej zastanowimy się nad tym, czy w ogóle odtworzenie całej tej historii jest możliwe. A takim najważniejszym punktem będzie zaprezentowanie bardzo nowych, można by tak powiedzieć, źródeł, do których dotarliśmy.
A gościem specjalnym podczas piątych ostrowieckich spotkań historycznych będzie Kacper Kępiński, zastępca dyrektora Narodowego Instytutu Architektury i Urbanistyki.